Siemano, siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i wiecie, no, plan jest prosty i chyba nie muszę już tłumaczyć. Osoby, które oglądają moje poprzednie odcinki, wiedzą, że zrobiłem faila na dziewięćdziesięciu trzech procentach. I chciałbym wam zaprezentować jedną rzecz. Tak bardzo się na to wnerwiłem, że zrobiłem to coś, próbowałem zrobić dwadzieścia razy pod rząd. I udało mi się. Udało mi się to zrobić dwadzieścia razy pod rząd. Mam nadzieję, że mi teraz wyjdzie, żebym nie wyszedł na debila. Mówiłem? E, nieważne. Ale wiecie, o co mi chodzi, że już to ogarniam, a zacząłem do was gadać, a wiecie, tak bym się nie zdekoncentrował. Więc no widzicie. No. A więc ogólnie ogarniam. A więc jak już tam dojdę, to już raczej nie powinienem zginąć, chociaż kto wie. Chociaż kto wie, czy zginę, czy nie, no ale dobra, no próbujemy. Rozgrzałem się przed odcinkiem. Więc mam nadzieję, że nie będzie źle, chociaż wiecie, szło mi tragicznie. Szło mi tragicznie i nie wiem z jakiego powodu. A potem nie wiem, z jakiego powodu mi źle szło. A więc no. W sumie nic nie wiem. Jedyne co wiem, to że w pierwszej próbie doszedłem do bitu, a więc spoko. No widzicie, jakby nigdy nie zginąłem na czterdziestu pięciu. Naprawdę. Nigdy. A przynajmniej nigdy nie widzieliście mnie ginącego na czterdziestu pięciu. Mogę się założyć. Nie wiem, co się stało ze mną, czy co, ale no kurde, no nie wiem. Jakoś tak mi gorzej się gra, nie wiem, co jest ze mną. Może dlatego, że jestem zdepresowany moimi wynikami z nauki. W sumie, co ja się tym będę obchodził? Ważniejsze jest teraz pokonać ten level, co ja w ogóle mówię? Zmieniam złych ocen, co ja mówię w ogóle? Ty, ja już byłem tak na skraju. Na skraju życia. Dobra. Mam nadzieję, że teraz dalej zajdę.
No, dobra, tu może... Tu kiedyś ginąłem, bo tego nie ogarniałem, ale teraz no puściłem moim zdaniem, tak szczerze. Wydawało mi się, że już puściłem myszkę, chociaż no, mogłem milimetr, milimetr, na... Co ja mówię? Jaki milimetr? No byłem generalnie bardzo blisko do puszczenia tego, jak jeżeli w ogóle nie puściłem tego. No ale jest jak jest, trzeba sobie radzić. Już dużo razy zginąłem za progiem osiemdziesiąt procent, dlatego mam w tym doświadczenie. I generalnie mam nadzieję, że dzisiaj to pokonam. Tak. A więc no, w sumie tyle. Nagram to dosyć późno, jak na mnie, a więc film będzie później na pewno. Nie, nie będę go robił z czterdziestominutowego jak ostatnio, ponieważ mi się tak długo uploadował ten film, że on wszedł do dwudziestej drugiej, nie? A więc no. Ej, tak szczerze? Tutaj nawet nie zginąłem przeze mnie. Bo autentycznie ja mam taki pattern, że jak już się położę, to wtedy dopiero klikam, a ja się w ogóle nie położyłem. Nie wiem, to było też na ich styk jakoś, nie wiem co to było. Ale dobra próba. Tak dobrze mi na treningu nie szło akurat, a więc spoko. Kurde, no nie wiem co to było. Znowu zrobiłem ten tego. Kiedyś tłumaczyłem na filmiku, że miałem na to taktykę i kurde, nie wiem, to jest albo... To jest jeden procent, że nie działa, nie, że nie zadziała to, nie? Po prostu. Tam albo zginiesz, albo nie, ale najprawdopodobniej nie zginiesz, ponieważ masz bardzo małą szansę na zginięcie tam, jak już jesteś tu. I oczywiście, jeżeli dobrze będziesz klikał, nie? Albo jeżeli dobrze ogarniesz to. Czajcie, o co mi chodzi. Dobrze. Wiecie, jakby ja jestem też... Wczoraj w ogóle nie grałem, ponieważ wiecie, byłem taki, no... Się pod... Wieczorem grałem. Mm, tego. Końcówkę. Dobrze, bo... Do... No nie chciałem wyjść, raz kliknąłem, no dobra. Nieważne, w każdym razie siedemdziesiąt procent, w miarę dobry wynik, podoba mi się on, satysfakcjonuje mnie on, a więc fajnie, tak.
Ja ogólnie nie wiem czemu nie, ja wiem, że to jest hard demon, ale generalnie gameplay jest w tym shipie i ballu, nie? Moim zdaniem jest takiego easy demona, ale autentycznie wave, nie? Gdyby nie te migające światełka, to on by był mega easy moim zdaniem. Znaczy on jest dosyć easy, tylko musisz go ogarnąć, po prostu musisz się go nauczyć, a migające światełka po prostu cię oczy bolą w połowie, jak już jesteś i wiesz, i ja teraz do was gadam zamiast się skupić i no. A wiesz, na przykład, kurde, ci się oczy potem chcesz mrugnąć i przez to, że mrugasz, dedasz, nie? Bo ja autentycznie prawie za każdym razem, jak jestem tam w siedemdziesięciu, mrugam. No chyba, że na serio mam mega nawilżone oczy i nie mam ochoty mi się mrugnąć, nie? No to wtedy nie mrugam, logicznie. Ale tak generalnie, no to mrugam, nie? Chyba każdy mruga, chociaż gracze Geometry Dash nie mrugają, nie? Okej, nie oszukujmy się. A jeżeli ktoś mruga podczas grania w tę grę, to on jest jakiś, nie wiem... Weź mi ktoś napisz w komentarzu, czy ktoś mruga, nie? Bo ja autentycznie mam wrażenie, że każdy, kto grał, chociaż kto przeszedł jakiegoś, nie wiem, Sizelessa, nie? Czy coś takiego, albo jakiegoś Xstepa, to już nie mruga, jak gra jest na przykład daleko w levelu. Naprawdę. Mam takie wrażenie. Czemu ja zginąłem? Czemu zginąłem? Co się stało? Bo nie rozumiem. Jak ktoś mi powie, co zrobiłem tutaj, to przepnę mu serduszko, na pewno. Jak ktoś mi powie, dlaczego zginąłem. Bo autentycznie nie wiem. Wpadłem do portalu. Może, nie wiem, może przeżyłem na skraju tamtym dolnym wave'em, nie? Bo wiecie, ja tylko patrzę na dół, bo to jest symetryczne, nie? A tamten górny mógł być, tak wiecie, o milimetr, ma, maciu paciupinkę, mógł być po prostu, wiecie, outline'owany, nie? Bo źle do portalu wpadłem, a więc no nie wiem, no ale generalnie jak patrzyłem na dolnego wave'a, to ja o nic nie zginąłem. A więc no nie wiem. Ten, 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 ten.
Ale dobrze. Było dobrze. No, nowy best dzisiaj, czyli siedemdziesiąt pięć procent. Ja poza kamerami, jak grałem przed chwilą, to przeszedłem całego mini wave'a z końcówką. A więc o tyle spoko, że wiem, że jestem już to w stanie zrobić. A więc no fajnie, nie? No ja byłem już to w stanie zrobić nawet kilka razy. We wczorajszym odcinku, jak ktoś nie widział, to zachęcam do obejrzenia. Ech. Pam, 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 bum, bum. Kurde. Jakby co mnie trochę odkleja, bo wiecie, ja generalnie jedna z najlepszych rzeczy w tym levelu, moim zdaniem, to jest muzyka. To jest jedna z najlepszych muzyk, jakie kiedykolwiek słuchałem do levela, naprawdę. Serio, to jest jedna z moich ulubionych muzyk. Taka fajna jest. Lubię ją. Ja w ogóle nie wiem, czy wy też tego nigdy nie widzieliście, ale w tej części piłkowej tam jest taki niewidzialny kolec w jednym miejscu. Ja dopiero się o tym odkryłem wczoraj. Ej, no... <laughs> To jest niesamowite, czemu ja ginę w takich momentach. To jest niesamowite. No ale trudno. Ja nie wiem, czy ja dzisiaj dwóch odcinków nie wrzucę, naprawdę. Ponieważ nie wiem czemu, mam ochotę grać. Mam czas na to, żeby pograć. Tylko no wiecie, te odcinki się bardzo długo wstawiać będą. Jak je nagram za godzinę, to będzie godzina ta, czyli jeżeli jeden film się stanie, no to w takim razie w dobrym tempie, jeżeli nagram dwa odcinki po mniej więcej trzydzieści minut, to powinny być obydwa odcinki o dwudziestej drugiej. Więc no wiecie. Chociaż w trakcie, jak będę nagrywał drugi odcinek, mogę wstawiać ten odcinek.
A więc w sumie będzie krócej, chociaż jak gram albo robię coś na kompie, to od razu dłuży, dłuży się to. No chociaż kto wie. Ale będzie szybciej zawsze, nie? Dobra, no zobaczymy. Jak nagram dwa odcinki, to nagram. Dobra, tutaj, tutaj się przyznaję, przestałem tego klikać. Tutaj już nie będę nic z tego. Już nie będę nic na buga zwalał, nie? Bo ja najczęściej to robię, że na przykład albo nigdy nie ginę w tym miejscu, nie? Już to zauważyłem nawet u siebie. Że albo nigdy nie ginę w tym miejscu, bo ja w żadnym miejscu nigdy nie ginę, albo bóg jakiś, albo wiecie, nie? Ale akurat wtedy z tym wave'em to nie wiem, co tu się stanęło, serio. Co, co, co tu się stanęło? No. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Się wiecie, oczywiście jak mówiłem do tych dwóch odcinków, nie, że będę nagrywał, no, w sensie, no nie wiem, czy będę. Oczywiście jeżeli przejdę NINE Circles w tym odcinku, to nie będę nagrywał. A jeżeli nie przejdę, no to wiecie, no to mogę nagrać. W sumie mogę trochę za poniedziałek dać. <laughs> Bo dzisiaj mam ochotę grać. Bo bym sobie nagrał na zapas. Nie, no nie. Bez sensu. No. No nie wiem, o co zginąłem. Naprawdę, nie wiem, o co zginąłem. W sensie wiem, o co ginę, ale nie wiem, o co ginę. Rozumiecie moją logikę. Dla mnie to jest logiczne, że mówię w logiczny sposób, ale dla was może być nielogiczne to, że mówię w nielogiczny sposób. Czekaj, co? Ja znowu zacząłem gadać jakieś hasła, zaklęcia nowe, tak jak ja to lubię. Ja nie wiem czemu, ale na większości moich odcinków nie ja wymyślam jakieś nowe cytaty. Raz mówiłem, że ciężka praca popłaca. Raz mówiłem, że ym, to jest niewykonalne w moim wykonaniu. Nie wiem, co, co dzisiaj będzie? Może dzisiaj coś znowu zrobię.
Chociaż w sumie, wie, w sensie wiecie, na, na bank tego nie wymyśliłem, jeżeli chodzi o to, ale no wiecie, jakby nigdy nie słyszałem, żeby ktoś to mówił. Ani na YouTubie, ani nigdzie, ani na żadnym TikToku, czy wiecie, o co mi chodzi. Więc no rozumiecie. Więc uważam to za moje. Chociaż wiecie, na pewno jakiś chłop mówi to, albo jakieś... No wiecie, na pewno, na pewno już ktoś to wymyślił, ale generalnie nigdy nie widziałem, żeby ktoś to mówił, rozumiecie? Co ja robię tutaj? Co ja zrobiłem znowu? W tym samym miejscu. Coś być ze mną nie tak, coś się stało. A co? Nie wiem. Trafiłem w końcu. Co się stało? Przepraszam bardzo. Ja znowu musiałem na styk zginąć, nie wiem. Znowu na styk musiałem zginąć. Ty może ja powinienem zacząć streamować Geometry Dasha. Możecie mi napisać, co o tym sądzicie. Teraz tak pomyślałem o tym. Żebym streamował na przykład, nie? Tak przez dwie godzinki bym na przykład grał wasze levele i to byłoby spoko.
Jak za pierwszym razem to przejdę, to się zabiję. Dziękuję, nie zabiłem się. Nie zrobiłem tego specjalnie, tak serio. No jakim cudem ja na osiemdziesiąt sześć zginąłem? Jakim cudem ja na tamtym kliku ginę cały czas? Już jestem serio załamany sobą? No kurwa, nie. No, teraz chciałem późno kliknąć, żeby coina zgarnąć, no. Dlaczego tak? Co ja zrobiłem? Czemu ja na to zasłużyłem? Już weź ktoś podlicz, ile razy doszedłem do końca za wave'a, w sensie wiecie, ile razy doszedłem już do wave'a i ile razy zginąłem. Się ile razy doszedłem, nie? No bo nie przeszedłem level, levela, więc w sumie musiałem ginąć za każdym razem. Ale wiecie, o co mi chodzi. Naprawdę. <laughs> Już mam dość. Nawet nie jestem zły już na siebie. Jestem rozczarowany. Znowu wykorzystałem tego buga, nie? Bawi mnie on. Ale to dobrze, znowu widać, że jest forma. Się co? Się, że jest forma, wiecie, moja forma, nie? Przysięgam, jak, zno, jak, jak jeszcze dzisiaj, co to było? No nie no, to z tego już nawet się uratować nie dało. Się, przysięgam, jeżeli dzisiaj zrobię nowy rekord, na przykład dziewięćdziesiąt cztery, to się zabiję. Naprawdę. A jeżeli nie zrobię, to w sumie lepiej. Naprawdę, to w sumie lepiej dla mnie. I dla mojego zdrowia psychicznego. Ale jak zginę, to w sumie lepiej dla was. Już będzie taki trzeci odcinek, nowy rekord NINE Circles. Nie? Będzie dokładnie to samo. No nie no. Mój, moja szyja mi rozbolała. Dlaczego to? Co ja robię znowu? Ała, moje nogi. Siedziałem w jednej pozycji za długo. Dobra. Teraz mi wygodnie. Tak mi się wydaje. Chociaż pewnie za chwilę nie będzie mi wygodnie.
Jednak zmieniam pozycję. No i właśnie. <laughs> Nie wiem. Już mam dość tego levela. Dajcie mi go przejść. Dajcie mi skończyć męczarnię. Błagam was. Już mam dosyć. No, <laughs> no co to jest? No jakby... Znowu. Ja tak szczerze już nawet nie wiem, jak mam przed komputerem siedzieć. Próbowałem wszystkie warianty i w każdym mi niewygodnie. I wiecie, w tym klasycznym mi jest też niewygodnie. Nie, poczekaj, ja już wiem, co ja, czego ja potrzebuję. Ja już wiem, czego ja potrzebuję, żeby mi było wygodnie. O, ej, tak szczerze dwieście razy lepiej. No, już dużo lepiej. Teraz to przejdę. Ej, jak teraz to przejdę, to jestem takim... A nie wiem. Jestem taki... Zarąbisty. To jestem... Jak teraz to przejdę, to jestem najlepszy w tą grę. Dobra? Umówimy się tu. Ty, co ja właśnie zrobiłem? Ty, autentycznie to wykrakałem! Niesamowite! Yes! Świętujemy! Uuuu! Uuuu! Świętujemy! Aż zaraz nie wiem, co zrobię. Ty, wykrakałem to, nie? Wykrakałem to.
Niesamowity. Ty normalnie. Nie? Wiecie, co ja zrobiłem? Ja zdjąłem bluzę z mojego siedzenia, nie? Bo mi się wbijał kaptur w kark. Usiadłem, jakoś się rozłożyłem, nogi o grzejnik zaczepiłem z tyłu, żeby się trzymać, żeby się napiąć w razie czego. I autentycznie w to przyszedłem. Nie wiem, co tu się stało, będę musiał Geometry Dasha zresetować, żeby to z powrotem zadziałało. Tak to działa, nie wiem jakim cudem. Ale tak! Fajne! Nie muszę tego levela więcej dotykać. Eee. Tak, i on jeszcze, wiecie co jest najlepsze? On jeszcze ma prawo w tym zasranym komentarzu powiedzieć easy, że to jest łatwe. To jest, to jest najgorsze, naprawdę. Nienawidzę Zobrosa, ja już go ni- nigdy nie zagram jego levelów. Nigdy. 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 Nigdy i jeszcze raz nigdy. Dobra. No to co? Chyba drugiego filmu dzisiaj nie nagrywam. <laughs> To pogers. Nie wiem, co możemy następne zrobić. Możecie mi dawać znać w komentarzu. Ja chętnie poczytam, co by przejść. I jak mi napiszecie jakiegoś Fairy Dusta albo jakiegoś Jawbreakera, to naprawdę przysięgam, że nie będzie przyjemnie. Ale wiecie co? Generalnie też myślałem, możecie napisać, co o tym sądzicie. Myślałem o Crazy trzy, to jest fajny level. Myślałem o Crazy trzy i o Crazy dwa. To są Insane Demony, nie? Zobaczcie. O, no tego zapomniałem, że tak jest. Kurde, poczekajcie. Czy wiecie, mało, nie grałem tego zbytnio. Tylko wiecie, tak na spróbowanie zagrałem sobie. No, <laughs> zapomniałem. Dobra, nieważne. W każdym razie mam Crazy trzy jest opcją i Crazy dwa może być opcją. Chociaż Crazy dwa jest trudniejsza, więc proponuję Crazy trzy. O Jezu. No. Ty, cztery procent wyrównałem rekord. Dobra, nieważne. W każdym razie to są moje... Bo jeszcze może być po jakiś Poltergeist albo... Na pewno nie Akropolis, od razu mówię. No nie wiem, no... O, Bajzobros. O, to jest level, którego na pewno nie przejdę, a więc... Ym, Super Sonic, kurde, może... Nie, Super Sonic nie. To też jest jakiś taki trudny. Nieważne, możecie pisać sugestie w komentarzu, ja jestem szczęśliwy. Ym, już y, nigdy nie powrócę do tego levela, przysięgam. A więc... Co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!